Klienci często zadają mi pytanie, po co właściwie jest im pośrednik do sprzedaży nieruchomości. Dlaczego? Dlatego, że przeważnie nie potrafią tego zrobić sami. I jedna bardzo ważna rzecz, żeby sprzedawać nieruchomość, a szczególnie swoją własną, to trzeba być bardzo obiektywnym. A tutaj bardzo często w grę wchodzą emocje i to wcale nie takie małe. W naszym biurze razem ze mną pracuje 30 pośredników. Gdybym kiedyś planował sprzedaż własnej nieruchomości, oddałbym tę nieruchomość do sprzedaży jednemu z kolegów, bo wiedziałbym, że zrobi to profesjonalnie, dobrze i bez tych emocji, które ja mam w momencie, kiedy sprzedaję majątek swojego życia. Jeżeli chcesz pracować w takim biurze, jeżeli chcesz z nami współpracować, jeżeli chcesz sprzedawać razem z nami nieruchomości, to serdecznie zapraszam na kawę. Zapraszam na kawę do REMAX Smart.